Wywar żywej śmierci. Silny eliksir powodujący senność i omdlenia, które dla niedoświadczonego czarodzieja mogą wyglądać jak śmierć. Mikstura jest bardzo trudna w wykonaniu. Nawet utalentowana Hermiona Granger miała problem z uwarzeniem tego wywaru. Jedynym uczniem, który uwarzył ten eliksir, był Severus Snape, tak zwany Książę Półkrwi, który znał wiele skrótów na temat tworzenia mikstur, co zauważamy w szóstej części Harry'ego Pottera, kiedy to właśnie Harry znajduje podręcznik księcia Półkrwi, aby uwarzyć właśnie ten eliksir i otrzymać w nagrodę Felix Felicis, czyli eliksir szczęścia. W 1991 roku miała miejsce pierwsza lekcja eliksirów dla Harry'ego Pottera. Profesor eliksirów zapytał chłopaka, co powstanie po dodaniu korzeniu asfodelusa do nalewki z piołunu. Harry nie znał odpowiedzi, a to właśnie był wywar żywej śmierci. Składniki. Rzadkie zioła zawierające tujon, roślina z rodzaju Asfodelusa, pochodząca z rodziny liliowatych, korzeń Asfodelusa sopophorusa, piołun, korzeń waleriany. Przepis. Wlej do kociołka piołun, dodaj sproszkowany korzeń asfodelusa, zamieszaj 2 razy w prawo, dodaj sok z fasoli korzenia waleriany, zamieszaj 7 razy w lewo. Notatki z podręcznika księcia Półkrwi. Fasolę z korzenia waleriany należy zmiażdżyć srebrnym sztyletem, nie ciąć. Sok z fasoli powinien zawierać 13 kropel, a nie 12. Zamieszaj w lewo i w prawo 7 razy zamiast raz. Mikstura w rzeczywistości nigdy nie została wykorzystana w praktyce. Jednak kiedy Harry poszedł z Ronem do Horacego Slughorna, aby uleczyć przyjaciela z sztucznej miłości do Romildy Vane, profesor podał mu miód pitny, zatruty wywarem śmierci. Ron prawie zginął i musiał pójść na długo do skrzydła szpitalnego. Jest to bardzo niebezpieczna mieszanka, która w nieodpowiednich rękach zabije każdego, kto ją wypije.